Słoneczny i wyjątkowo ciepły jak na połowę grudnia był w tym roku dzień poświęcony Matce Bożej Loretańskiej, obchodzony w jej sanktuarium w Głogówku. Zanim jednak wierni przyszli na pierwszą mszę świętą, młodzież na swój sposób przeżywała przygotowanie do odpustu. Gromadząca się na co dzień przy klasztorze Franciszkanów grupa młodych przy pomocy zakonników zorganizowała nocne czuwanie. Inspiracją były wakacyjne przeżycia podczas franciszkańskiego spotkania młodych w Kalwarii Pacławskiej.
Planowaliśmy to bardzo długo w sumie i stwierdziliśmy po FSM-ie, że jeśli byliśmy na takim projekcie Mesjaszu, czyli musimy coś w tym kierunku zrobić. Nie możemy tego tak zostawić. A właśnie takie czuwanie jest spełnieniem tego planu.
Od początku głównym i jedynym punktem spotkania miała być adoracja Najświętszego Sakramentu. Praktyka pokazała, że choć spotkanie z Jezusem pozostało najważniejsze, to znaleźli się ludzie, którzy pomogli młodym w jego przeżyciu. Konferencję i przygotowanie do spowiedzi poprowadził ojciec Paweł Oduj z Ukrainy. Przyjechał do młodych z konkretnym przesłaniem.
Że warto chodzić z Jezusem. Jest to trudne, ale daje szczęście. Tak? I młodzi ludzie, którzy często nie doceniają tego, co może dla nich Jezus zrobić, kiedy im się, że tak powiem, w fajnej formie to przekaże, ja jeszcze nie tylko w fajnej formie przekażę, ale dodatkowo jeszcze podeprze się świadectwem własnego doświadczenia i własnego życia z Jezusem. To nic lepszego nie można dla nich zrobić. Nic bardziej zachęcającego nie może być dla nich.
Pomógł też zgromadzonym podjąć decyzję powierzenia swojego życia Jezusowi. Wpatrzeni w Chrystusa powtarzali: proszę Cię, Jezu, abyś teraz królował w moim życiu. Wybieram Ciebie na mojego osobistego Pana i Zbawiciela. Pragnę z Tobą żyć. Młodzież wypełniająca Kościół Franciszkanów okazała się wyjątkowa.
Ci, którzy przyszli, wiedzieli, po co przyszli. To nie był jakiś sztucznie zebrany tłum. To byli ludzie, którzy po prostu szukali Jezusa. Dlatego bardzo, bardzo przyjemnie się mówi do takich ludzi, którzy przychodzą i szukają czegoś. Młodym ludziom nie przeszkadza, czy późno, czy rano, czy w nocy, czy w dzień. No to oni są świetni, <laughs> Aha, tak bym powiedział. Liczy się, co zaproponujemy, a nie o której godzinie.
Potrafili też docenić i wykorzystać daną im okazję, jaką było czuwanie.
Była taką odskocznią od takiej rzeczywistości, często szarej, ale była taką fajną, miłą odskocznią i lubię takie spotkania. Lubię z innymi ludźmi wielbić Jezusa. Dużo lat byłam z dala od Kościoła, z dala od Boga i w zasadzie niedawno od wakacji znowu to wszystko powróciło, takie uczucie i taka radość w sercu.
I w sumie to jest pierwszy taki adwent.
Znakiem Adwentu jest świeca roratnia. Płomień najlepiej widać w ciemności. W niej też można spotkać się z Jezusem, którego symbolizuje płonąca świeca.
W nocy jest może taki bardziej większy nastrój niż w dzień byśmy to mieli robić, moim zdaniem. Że to tak jakby bardziej dochodzi do serca. Ja mam tak na przykład, że Bóg bardziej do mnie przemawia w godzinach takich właśnie późniejszych, że jest ciemniej, to wtedy mogę się bardziej z Bogiem porozumieć.
Ciasto, kanapki, ciepła herbata przygotowana przez rodziców pomogła młodym zregenerować siły i wytrwać do końca wieczoru. Pomysłów na jego urozmaicenie było całkiem sporo.
Uznaliśmy, że zrobimy adorację. Z czasem po prostu rozwijało się to, co będzie robione, i brama, i tak dalej, i dekoracje. W międzyczasie byliśmy na koncercie właśnie Maleo i przeczytaliśmy książkę Radykalni, w której pan Darek opisuje to swoje nawrócenie i uznaliśmy, że fajnie by było, gdyby u nas w Głogówku też coś powiedział.
A przed czym uciekam, czego tak szukam? Wiem, że czego bym nie zrobił, serca nie oszukam, przed czym uciekam.
Przez blisko półtorej godziny młodym towarzyszył więc Darek Malejonek zespołu Maleo Reggae Rockers. Mając doświadczenie grania koncertów nawet dla 300-tysięcznej publiczności, doskonale odnalazł się w kameralnej atmosferze spotkania w Głogówku.
Na takich spotkaniach, gdzie jest naprawdę młodzież taka, która, gdzie jest więcej czasu, nie? Gdzie nie, że to nie jest taki normalny koncert, tylko że to jest takie bardziej właśnie łączone coś. I to zawsze mówię, jest to i piosenka, i potem komentarz.
Był to więc nie tylko koncert, a spotkanie z człowiekiem, który dzieląc się swoim doświadczeniem, staje się dla młodych świadkiem Jezusa. Wie też, jakie znaczenie mogą mieć śpiewane przez niego piosenki.
Wszystko, co mam, to serce jakie?
Są takie sytuacje, że na przykład dowiaduje się, że ktoś poszedł do seminarium dzięki temu, czy ktoś do Franciszkanów poszedł, nie? Czy jakoś, czy zmienił swoje życie w ogóle, czy chciał popełnić samobójstwo, a pod wpływem naszej muzyki no zupełnie stanął po prostu na nogi w pewnej chwili, nie? I mógł zacząć żyć, że te piosenki mają jakąś nadzieję, niosą w sobie.
Wszystko, co mam, to serce.
Ostatnim punktem czuwania była msza święta. Zgromadzeni przeżywali ją już w dniu święta Matki Bożej Loretańskiej. Poprowadził ją ojciec Bartosz Pawłowski, magister postulatu, który pomagał też młodzieży w organizacji czuwania. To pierwsze, ale jak zapewniają młodzi, nie ostatnie takie spotkanie w Głogówku.
Blisko 24 godziny po rozpoczęciu młodzieżowego spotkania odpustowej mszy świętej przewodniczył ojciec Jarosław Zachariasz, przełożony krakowskiej prowincji Franciszkanów. Dla wiernych, którzy przyszli oddać cześć swojej matce, było to pierwsze takie święto po lipcowej koronacji cudownej głogóweckiej figury. Pośród wielu definicji Adwentu jest i taka. Adwent to czas radosnego oczekiwania na przyjście Pana. Tak zdefiniowanego Adwentu można było doświadczyć u Franciszkanów w Głogówku na Opolszczyźnie z 9 na 10 grudnia, w Wigilię i w uroczystość Matki Bożej Loretańskiej.